Mordeczki, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam powiedzieć, jak skutecznie ograniczać koszty w dobie bardzo wysokich cen nawozów, między innymi RSM-u, no i reszty po prostu, czy to nawozów mikroelementowych, czy też makroelementowych, czy ogólnie środków ochrony roślin. Warunkiem takiego właśnie dobrego tutaj wykonania zabiegu jest wykonywanie tego zabiegu wieczorem. I na czym ten zabieg polega? Mianowicie polega on na oprysku światłem, tak? Czyli po prostu jedziesz, patrz, widzisz, teraz nie pryska, a teraz pryska. I teraz warunkiem dobrego wykonania po prostu oprysku światłem, może to nie jest oprysk, tutaj tym światłem po prostu musisz mieć bardzo dużą wiarę. No, bo jak zamknę szybę, mam brudne szyby, to słabo widać. No ale myślę, że widać, jak to światło tutaj intensywnie penetruje łan. O właśnie. Tam będę musiał za chwilę zawrócić i poprawić. Także, no co tu dużo mówić. Tutaj jest pszenica właśnie bardzo późno siana. Jeżeli chodzi właśnie o ten zabieg światłem, to miałem już światłem dokarmianie po prostu azotem. Wykonane dwukrotnie. Tutaj dawkę światła tutaj ustawiasz na tych ten, nie? Więc wiesz, tu masz pierwszy zakres światła, drugi, trzeci, czwarty. Trzeci się zepsuł, nie? Ale on od czasu do czasu łapie. Także to tam wiesz. I tu masz po prostu, ja z reguły staram się wykonywać właśnie na pełnej dawce światła, nie? O, widzisz, on tam czasami się psuje, ale to tam jest mało istotne. No i właśnie warunkiem takiego dobrego wykonania tutaj tego zabiegu jest duża dawka światła, także trzeba mieć bardzo, bardzo mocną instalację w ciągniku. No i właśnie tutaj tak rozświetlając ten łan, po prostu dawkujemy razy, wiesz, jeździsz potem całą noc i po prostu no w ten sposób ta wegetacja jest dużo bardziej intensywna, nie? No bo widzisz, tu na przykład jest siew po buraku cukrowym i tu było bardzo słabo posiane, ale przez to właśnie, że ja doświetlam ten łan, tak? Właśnie tak bardzo intensywnie, no to mam fotosyntezę dużo, dużo bardziej, prawda? Ta fotosynteza, tak jak nie wiem, u was na przykład te światło masz tam, no na przykład 12 godzin, nie? A ja jak jadę w nocy, no to mam 24 godziny, także żniwa u mnie w tym roku będą, o człowieku, nie nawet jak na Wrocławiu, tylko to tak jak w tych krajach tropikalnych. Ja właśnie testuję tutaj, bo to jest najnowszy system. On będzie tutaj, no na pewno będę starał się go pokazać właśnie tam na grupie u Mateo 780 i będziemy, mam nadzieję, że będę tutaj, znajdę inwestorów, żeby wprowadzić ten system po prostu do No do użytku komercyjnego, bo w tej chwili jest ten system w trakcie testów i będziemy zwiększali po prostu ilość tutaj diod i na podstawie tego może z jakimś uniwersytetem jeszcze tutaj podejmę współpracę. I co jest ciekawe, wiesz, żeby po prostu to wdrążyć, że no do takich zwykłych ludzi, nie? Wiesz, że nie tylko, że ja będę mógł tego używać, tylko że tak no każdy rolnik będzie mógł właśnie taki system dokarmiania sobie tutaj i rozświetlania łanu zastosować. No, ja jestem bardzo z efektów zadowolony, może teraz tutaj tego nie widać, no bo już jest ciemno, no bo tutaj warunkiem wykonania w dzień też można, natomiast w nocy ten efekt po prostu tutaj oświetlenia tego łanu jest dużo, dużo po prostu lepszy. No i tak po prostu dzisiaj jeszcze mam 30 hektarów do rozświetlenia. No i będziemy właśnie tutaj testować dalej ten nasz system. No i chyba tyle na dzisiejszego vloga. Możecie mi napisać, co sądzicie o tym systemie, czy waszym zdaniem ma to prawo bytu. Dzisiaj akurat, konkretnie dzisiaj rozświetlam punktowo chwasty. I te chwasty mają właśnie paść od tego światła. To są chwasty jednoliścienne, głównie rumiany oraz samosiewy rzepaku i miotła zbożowa, bo tutaj mamy dzisiaj dwie różne diody założone. Jedną mamy diodę, to jest taka specjalna dioda, to jest japońska dioda, to jest właśnie na chwasty jednoliścienne, a na chwasty dwuliścienne jest dioda amerykańska. Amerykańska to są ściśle tajne rzeczy, ale powoli będziemy tutaj to wprowadzać. Także życzę Wam miłego wieczoru. Może opublikuję na weekend ten film, żebyście mieli. Także trzymajcie się, heja!